Będziemy tutaj czyścić układ paliwowy. To jest MAN TGX 18500. Jest to auto z 2016 roku. Silnik 500 koni. Od pewnego czasu zaczęło się tak dziać, że były problemy z odpalaniem. Coraz więcej pali paliwa. No zdecydowanie za dużo, bo to są wartości dochodzące do 45-47 litrów przy pełnym obciążeniu, przy przejazdach przez góry. Wcześniej było zdecydowanie mniej. Mamy podejrzenie, że to właśnie coś się dzieje z układem paliwowym.
Ja to muszę odkręcić, bo inaczej nie można tego rozkręcić. To nowości nie było odkręcane.
Nie ma pompy w zbiorniku, tylko tak naprawdę pompa jest przy silniku, która zaciągnie preparat. Tutaj tylko wypięliśmy wejście i wyjście i będziemy prosto do zbiornika z produktami podawać.
Podłoga, bo źle ręce umyć, bo wali jak misionury.
No zobaczcie, tak wygląda zbiornik paliwa. Jeden, tu drugi zbiornik, 12 tysięcy litrów do obsługi floty ciężarówek. No zobaczcie, jak on jest skonstruowany. Tutaj jeszcze chciałem wam pokazać, jakie zanieczyszczenia przy regularnym tankowaniu i regularnym opróżnianiu takiego zbiornika pojawiają się. I to wszystko przyjeżdża z cysternami razem. Taki jeden zbiornik to jest 12 tysięcy litrów i takie zanieczyszczenia są u was w zbiornikach, a ich nie widać, bo zbiorniki nie są przezroczyste.
No, tak się wleje.
40 litrów ścieka tutaj do tej miski. Olej jest cały czarny, jest po przejechaniu 20 tysięcy kilometrów. Płukanie wtryskiwaczy pomogło na obniżenie średniej ilości spalanego oleju napędowego do litr na 100. Czy to jest duża różnica?
Duża różnica, dlatego że w tygodniu samochody, jeden pojazd robi w granicach 2000 km.
Więc jeżeli tutaj przyjmiemy taką oszczędność 1 litra przy 15 samochodach w tygodniu, przy 17 samochodach, no to to są duże oszczędności. I wtedy takie zyski, o których mówimy tutaj, litr na kilometr, no to od razu odczuwamy. Także to jest bardzo pozytywna rzecz dla nas.
Wkrótce nowe pojemności produktów do aut ciężarowych, maszyn rolniczych i budowlanych.